Nazywam się Maria Gałka-Ostapińska, prowadzę kwiaciarnię Takie Kwiatki i bloga pod tą samą nazwą. Od początku wiedziałam, że chcę się zajmować kwiatami i to była moja powolna droga do celu, zaczynając od studiów, po kursy, po kolejne prace w kwiaciarniach. Ponad pięć lat temu, gdy zaczynałam pisać bloga, Facebook był podstawowym narzędziem komunikacji z moimi czytelnikami i gdy napisałam tekst, od razu udostępniałam go na Facebooku i dzięki temu miał on większy zasięg.
Facebook z takimi kwiatkami był od początku. Wtedy jego funkcja sprowadzała się do promowania postów, ściągania ludzi na stronę. Z czasem zaczęło się pojawiać coraz więcej zamówień, dlatego też trzeba było otworzyć firmę, no i pójść w kierunku biznesu. Gdy otworzyliśmy kwiaciarnię, musieliśmy poinformować o tym jak najwięcej osób.
Na początku ciężko było przyciągnąć klientów do kwiaciarni. Wymagało to wiele czasu, cierpliwości i zbudowania zaufania.
Jak każda mała firma, zaczynaliśmy od małego budżetu, gdzie musieliśmy się nauczyć, co dla nas działa, jacy klienci, jakie osoby będą zainteresowane tym, co mamy do zaoferowania, po to, by później bardziej skutecznie i na większą skalę móc go wykorzystywać. To, co robiliśmy, to były przede wszystkim ulotki, działania lokalne, ale też postanowiliśmy używać narzędzi internetowych. No i w tym bardzo dużą rolę oczywiście odegrał Facebook i jego formy promocji.
W ciągu roku Takie Kwiatki odnotowały dwukrotny wzrost sprzedaży.
Wymagało to tak naprawdę zrobienia dwóch rzeczy. Pierwsza z nich to było ściągnięcie nowych ludzi za pomocą różnych form promocji, a druga przede wszystkim dbanie o obecnych klientów, by byli zadowoleni z tego, co tutaj otrzymują.
Rozwój mojego biznesu przekroczył zdecydowanie moje oczekiwania w skali jeden do dziesięciu. Myślę, że to była dwunastka.